W dzisiejszym odcinku o zdrowiu kobiet bez tabu chciałbym powiedzieć kilka słów na temat ciąży pozamacicznej. Jest to sytuacja, która budzi wiele obaw, sytuacja, która potencjalnie jest bardzo niebezpieczna dla zdrowia kobiety. I może zacznijmy od definicji. Czym jest ciąża pozamaciczna? Ciąża pozamaciczna jest to sytuacja, w której ciąża rozwija się poza tym miejscem, w którym powinna się rozwijać, czyli poza jamą macicy. I ona może być zlokalizowana najczęściej w jajowodzie, w drugim miejscu w jajniku, może być zlokalizowana na otrzewnej, może być zlokalizowana w szyjce macicy. Każda z tych sytuacji niesie trochę inne ryzyko, ale tym niemniej zawsze jest to sytuacja, która potencjalnie zagraża życiu kobiety. Najczęstszą lokalizacją ciąży pozamacicznej jest ciąża zlokalizowana w jajowodzie. Ja może skupię się w swoich rozważaniach na tej lokalizacji, bo jest po prostu ona najczęstszą. Kiedy możemy podejrzewać, że ciąża jest ciążą pozamaciczną? Więc podstawowe objawy, które występują w ciąży pozamacicznej, mówimy o objawach, które występują najczęściej, to jest zatrzymanie miesiączki, to jest ból w podbrzuszu i nieprawidłowe krwawienie z dróg rodnych. Oczywiście zdarzają się sytuacje też, że pacjentka nam zgłasza, że miała miesiączkę i w ogóle nie wie, skąd ten test ciążowy jest testem dodatnim. Zdarzają się rzeczywiście takie sytuacje i nie zawsze to zatrzymanie miesiączki jest takim ewidentnym objawem. Jeżeli zgłasza się do gabinetu ginekologicznego pacjentka, która ma miesiączkę opóźnioną o tydzień, 2 tygodnie, to powinniśmy zobaczyć w badaniu USG już pęcherzyk ciążowy w jamie macicy. I dla ginekologa, jeżeli tego pęcherzyka nie widzi, to jest już sygnał, że może dochodzić tutaj do jakiejś nieprawidłowości. Patrzymy następnie na wyniki badań biochemicznych. Bo panie, które zgłaszają się z wynikiem testu paskowego i z zatrzymaną miesiączką, no właściwie w znakomitej większości to są panie, które są w prawidłowo rozwijającej się ciąży, ale zdarzają się też panie, które przychodzą z wynikami badań biochemicznych. Oznaczają sobie stężenia gonadotropiny kosmówkowej we krwi i czasami się trafiają takie sytuacje właśnie, że badania są robione w różnych laboratoriach, w różnych odstępach czasu. Jeżeli chcecie panie sprawdzić, czy ta ciąża rozwija się na danym etapie oczywiście prawidłowo i czy we wczesnej ciąży ryzyko wystąpienia ciąży pozamacicznej jest niskie, to należy sobie oznaczyć to stężenie gonadotropiny kosmówkowej przynajmniej dwukrotnie, najlepiej w odstępie 72 godzin. Jeżeli stężenie gonadotropiny kosmówkowej rośnie dwukrotnie i więcej, to jest to po prostu ciąża wewnątrzmaciczna, najprawdopodobniej. I ryzyko wystąpienia ciąży pozamacicznej jest niskie. Wykonywanie badań codziennie, no, zwłaszcza jeżeli robimy badania w różnych laboratoriach, może być przyczyną niepotrzebnego strachu i może być przyczyną postawienia nieprawidłowej diagnozy. Pytaniem, które często pojawia się w gabinecie, jest: dlaczego ja? Dlaczego to u mnie doszło do ciąży pozamacicznej? Mamy zidentyfikowane czynniki ryzyka, czyli wiemy, że są takie sytuacje, zwłaszcza w wywiadzie chorobowym, które powodują, że ta dziewczyna konkretna ma to ryzyko wyższe. Jednym z czynników ryzyka ciąży pozamacicznej są przebyte zapalenia w obrębie miednicy małej. Najczęstszą przyczyną w krajach o niskim standardzie zdrowotnym, niskim statusie socjoekonomicznym większości społeczeństwa to są rzeżączkowe zapalenia miednicy małej. No, tak z ciekawostek, najwyższy odsetek ciąż pozamacicznych populacyjnie notuje się w Kingston na Jamajce, gdzie też jest najwyższy odsetek zachorowań na rzeżączkę. Każde wejście do brzucha, każda interwencja, każda operacja zwiększa ryzyko wystąpienia zrostów w obrębie miednicy małej i te wzrosty mogą unieruchamiać, mogą skręcać jajowód, upośledzać jego funkcję i mogą powodować, że po tej stronie właśnie wystąpi, gdzie była operacja, może wystąpić ciąża pozamaciczna. Stosowanie wkładek domacicznych, zarówno hormonalnych, jak i miedzianych, zwiększa ryzyko wystąpienia ciąży pozamacicznej. Również zwiększa ryzyko wystąpienia ciąży pozamacicznej stosowanie antykoncepcji po współżyciu. Kolejnym czynnikiem ryzyka są zmiany w obrębie przydatków, które powodują, że ten jajowód staje się poskręcany, niedrożny. I tutaj mogą być to torbiele jajników, może być to endometrioza, może być to przebyty leczony wodniak jajowodu. Również przebycie ciąży pozamacicznej, zwłaszcza w sytuacji, kiedy jest to leczenie zachowawcze, czyli nie usuwamy tego jajowodu, zwiększa ryzyko wystąpienia ciąży pozamacicznej. Na co dzień spotykam się też z sytuacjami, kiedy panie przychodzą do gabinetu z miesiączką opóźnioną o 4-3 dni, z dodatnim testem ciążowym paskowym i chcą potwierdzić ciążę. No, drogie panie, na tym etapie ciąży żaden ginekolog nie jest wam w stanie powiedzieć, że to jest ciąża na pewno wewnątrzmaciczna i że na pewno rozwija się prawidłowo.
Powiedzmy sobie, że ten tydzień opóźnienia miesiączki, kiedy możemy zobaczyć pęcherzyk w jamie macicy, to jest taka baza, natomiast jeżeli mamy miesiączkę opóźnioną powyżej 2 tygodni, to w badaniu USG możemy spokojnie zobaczyć i pęcherzyk ciążowy, i pęcherzyk żółtkowy, i zarodek z akcją serca. Dlatego ja chciałbym podkreślić jeszcze raz, jeżeli chcecie mieć przynajmniej na tym etapie ciąży pewność, że ta ciąża się rozwija prawidłowo i że jest raczej zlokalizowana prawidłowo, to oznaczcie sobie tą gonadotropinę kosmówkową dwukrotnie w odstępie 72 godzin. Jeżeli lekarz w czasie wizyty stwierdzi, że jest prawdopodobna ciąża pozamaciczna, to wówczas otrzymujecie Panie skierowanie do szpitala. O tym, co się będzie działo w szpitalu, powiem w kolejnym odcinku. Dziękuję Państwu za dotrwanie do końca. Serdecznie zapraszam do subskrypcji, do obserwowania kanału zarówno na YouTubie, jak i na Facebooku, Instagramie. Do zobaczenia.